Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w y, kryjówkach z World of Tanks. Znajdujemy się na mapie Himmelsdorf i jedziemy na sektor D osiem, na którym jest taka kryjówka właśnie, przez którą po prostu wróg nie może ci trafić. Y, czy jest też taki sposób, że gdy na przykład macie jakiś lekki czołg, na przykład A M X S B I S, y, to który na przykład I S siedem może was tu wepchać, tylko że to jest taka rzadkość. Y, Ale najlepszym sposobem jest tutaj wjechanie. Możecie tak zaskoczyć swoich znajomych albo na losowej bitwie. Tu wjechać można i też, o Jezu, co on tutaj robi? I też można tu, gdzie są te tak skałki takie jakby, tu też można wjechać. No i jesteśmy w tej kryjówce. Tutaj mamy takie zbagowane trochę, jak widzicie tutaj pod spodem, tu takie o, że nic nie ma. Y, tam też się da wjechać. Tutaj. Tylko że tam stamtąd już się nie da wyjechać. To jest właśnie problem. Dobra, następna kryjówka jest na sektorze K zero. Y, niestety, niestety z tej kryjówki nie możemy wyjechać. Jedynym sposobem wjechania tam jest... Yy, o co chodzi? Jak on tam wjechał? Yy, dobra, mniejsza z tym. Yy, idziemy na sektor K zero. Mm. Tam jest taka kryjówka trochę niezbyt, niezbyt, yy, jak to powiedzieć, taka kryjówka niezbyt, yy, niezbyt taka przydatna, bo jeśli na przykład chcielibyście, yy, chcielibyście tam wjechać i wyjechać, to niestety tego wam się nie uda wyjechać. Yy, no i stamtąd zostaniecie na zawsze. Nie wiem, czemu tam ten gość jest na awku. Dobra, nie przejmujmy się tym. Idziemy na sektor K zero, który jest w rogu mapy. No, żeby jedynym sposobem to jest prędkość, zwinność, no i niestety tylko P Z chyba tam da się wjechać. Zresztą jak macie jakiś szybki czołg, to możecie też szybkim czołgiem. Mm. Jeśli na przykład chcielibyście więcej odcinków z takich kryjówek World of Tanks, zostawcie ła-, łapkę albo lajka, jak kto tam woli. Mm, lajka lepiej. Le-, i lajka i łapkę, tak, lajka i łapkę. Yy, lajka i łapkę, komentarz. Wow, co mi się dzieje? Ile mam F P S? Mało mam F P S-ów. Yy, jeśli chcecie na pewno takie więcej odcinków, to zostawcie łapkę, komentarz, suba. A ja bardzo wam podziękuję. No i wjeżdżamy. No niestety mi się nie udało, ale tutaj jest tajemniczy wjazd. Tutaj o.
No ja tym razem teraz tutaj spróbuję wytyłować yy, i właśnie wjechać tam w tą kryjówkę. Jeśli na przykład chcielibyście odcinki z, nie tylko z World of Tanks, ale nie wiem, z Minecrafta albo z Agario, yy, to piszcie oczywiście w komentarzach, co tam chcecie, co sądzicie o moim kanale. Bo to jest nowy kanał, wcześniej też miałem kanał, ale niestety nazwy nie powiem, bo od razu się inne osoby domyślą, yy, że to już tam ja na nowym kanale. Mm. No dobra, tu wjeżdżamy i spróbuję, czy mi się teraz uda, czy mi się teraz uda. No nie, nie udało mi się, ale wierzcie mi tutaj, że tu się da wjechać. Mm. I że tam jest właśnie tajemniczy przejazd. Popróbujcie kilka razy, tam wjedziecie. Ja poprzednim razem wjechałem. Yy. No i to chyba było na tyle w tym odcinku. Yy, nie zapomnijcie zostawić lajka, suba, komentarza. Yy, no i tyle. Na razie.